Ja się nazywam Arkadiusz Orzechowski, jestem pracownikiem Katedry Nauk Fizjologicznych i zapraszam Państwa do obejrzenia infrastruktury i zasobów sprzętowych Zakładu Fizjologii Zwierząt, które służą do celów dydaktycznych i nauczania przedmiotów fizjologia zwierząt oraz fizjologia molekularna komórki czy fizjologia wysiłku, wielu innych przedmiotów, które wchodzą w skład tego, tej dyscypliny. Proszę bardzo. Zakład Fizjologii Zwierząt dysponuje trzema salami ćwiczeniowymi wyposażonymi w zestawy komputerowe w liczbie dwudziestu czterech, które pozwalają przeprowadzać zajęcia w zespołach dwu- lub trzyosobowych. Zatem e, można łatwo policzyć, że możemy pracować z czterdziestoma ośmioma do siedemdziesięciu dwóch studentów może się znajdować w tych trzech salach. Sale są wyposażone w komputery e, nowoczesne z dużymi ciekłokrystalicznymi ekranami. O szczegółach pracy tych komputerów i programów wirtualnej fizjologii powie współpracownik mój osobisty, pani Paula Kiełbik.
W ramach ćwiczeń z fizjologii zwierząt studenci korzystają z wirtualnych laboratoriów, które są udostępniane w programach PhysioEx oraz Sim Virtual Physiology. Taka forma realizacji ćwiczeń mm, mocno angażuje oraz aktywizuje studentów, ponieważ wykonują oni eksperymenty oraz na bieżąco analizują i obserwują uzyskane wyniki. Po każdych ćwiczeniach studenci wypełniają arkusze pytań, które kolejno weryfikowane są przez prowadzących. Z wykorzystaniem wspomnianych programów możliwa jest realizacja ćwiczeń z zakresu fizjologii układu pokarmowego, układu endokrynnego, wydalniczego czy chociażby serca oraz mięśni szkieletowych.
Znajdujemy się w kolejnej sali ćwiczeń z Zakładu Fizjologii Zwierząt. Zestawy komputerowe zostały schowane. Stoły laboratoryjne zostały udostępnione dla mikroskopów optycznych, które służą studentom do przeprowadzania obserwacji preparatów utrwalonych, preparatów krwi. Po tej stronie widzimy zestawy do analizy krwi tradycyjne, zestaw do liczenia krwinek, hemocytometry, zestaw do oznaczania hematokrytu, zestaw do oznaczania odczynu Biernackiego, czyli sedymentacji krwinek. Obok mnie znajduje się Rafał Pingwara, który właśnie przeprowadza obserwacje. I te obserwacje, które są przez niego widoczne w okularze mikroskopu, są również rzucane przez wideoprojektor na ekran i w czasie rzeczywistym możemy analizować zmiany składu krwi w zależności od stanu zdrowia zwierzęcia.
Podczas realizacji programu przedmiotu Fizjologia zwierząt studenci uczestniczą także w zajęciach praktycznych. Dotyczą one analizy krwi. Studenci oznaczają takie wskaźniki jak O B, hematokryt czy wykonują i analizują rozmazy krwi. Uzyskane przez studentów wyniki metodą tradycyjną są następnie porównywane z tymi uzyskiwanymi w laboratorium diagnostycznym. Zakład dysponuje kilkunastoma mikroskopami, w tym sześcioma nowymi, które zostały zakupione w ubiegłym roku. Dzięki obecności kamer możliwe jest wykonywanie zdjęć i cyfrowa analiza uzyskanych obrazów. Studenci, szczególnie zainteresowani analizą leukocytów, mogą zgłębiać tajniki cytometrii przepływowej na zajęciach z przedmiotu immunologia eksperymentalna.
Znajdujemy się w trzeciej i ostatniej sali ćwiczeń Zakładu Fizjologii Zwierząt, w której studenci przeprowadzają ćwiczenia, korzystając z aparatów i zestawów komputerowych, ale dodatkowo wystawiono tutaj nowoczesny sprzęt diagnostyczny, który pomaga w ocenie czynności układu oddechowego i układu krążenia. Poproszę teraz Mikołaja Gralaka, mojego kolegę, aby krótko przedstawił wyposażenie zestawu do badań wydolności oddechowej.
Studenci w czasie badań spirometrycznych samodzielnie pracują pod okiem nauczyciela. Do dyspozycji mamy spirometr nowoczesny połączony bezpośrednio z komputerem P C, współpracującym systemem Windows. W naszym zakładzie mamy trzy takie zestawy. Oprócz tego mamy spirometry tego typu, troszkę starszego typu, gdzie też studenci mogą te badania powtórzyć. No i zabytkowy już e, tak zwany spirometr Barnesa. Mamy takich zestawów, każdego zestawu trzy, w związku z czym studenci mogą, pracując w trzech grupach równolegle, mogą wykonać niezależnie porównanie trzech różnych technik wykonywania pomiarów objętości oddechowej, pojemności życiowej płuc, pojemności zapasowej wydechowej i wdechowej, objętości wdechowej, objętości wydechowej. Dodatkowe badania, które tu studenci mogą samodzielnie przeprowadzać, to są pomiary przepływu powietrza w układzie oddechowym na aparacie PulmoGain, gdzie studenci dmuchając w to urządzenie unoszą poszczególne kulki, które świadczą o przepływie odpowiednio sześćset, dziewięćset i tysiąc dwieście mililitrów na sekundę. Innym badaniem nieinwazyjnym do wykonywania pomiaru wydolności układu oddechowego jest pulsoksymetr, który pozwala na pomiar wysycenia hemoglobiny tlenem oraz bada tętno. Takich zestawów też mamy sześć, w związku z czym jak pracują trzy grupy równolegle, każda grupa ma do dyspozycji po dwa tego typu urządzenia.
Elektrokardiografia jest podstawowym narzędziem badania diagnostyki i diagnostyki układu krążenia. Oczywiście dotyczy to serca. Aparat, który przed Państwem jest widoczny, podłączony jest do komputera. Komputer ma odpowiednie oprogramowanie, pozwala na zbieranie informacji, które są przesyłane przez elektrokardiograf do programu komputerowego. Takich zestawów do badania czynności elektrycznej serca mamy trzy, także biorąc pod uwagę rotacyjny charakter zajęć praktycznych, każdy student ma możliwość przeprowadzenia badania elektrokardiograficznego. Zapis, który widoczny jest na ekranie monitora, jest rejestrowany, można go później odtworzyć, przeprowadzić analizę załamków w elektrokardiogramie, a także postawić rozpoznanie. Znajdujemy się w jednej z dwóch sal seminaryjnych, jakimi dysponuje Zakład Fizjologii Zwierząt. W tych salach odbywają się zwykle zajęcia audytoryjne. Tym razem wykorzystaliśmy tę salę, żeby przedstawić Państwu najnowszy nabytek katedry, podwójny zestaw Power Lab Lab Tutor, który jest bardzo nowoczesnym, w pełni profesjonalnym zestawem do prowadzenia badań naukowych. I do tej pory mieliście Państwo okazję obejrzeć techniki, które spełniają wymagania R trzy R. Tutaj możemy bezkrwawo przeprowadzać również badania na małych zwierzętach laboratoryjnych, a nawet na owadach. Szczegóły wykorzystania tego sprzętu przedstawi pan Michał Godlewski, mój kolega, który się specjalizuje w tego rodzaju analizach i doświadczeniach.
Nasz system dydaktyczny składa się z czterech zestawów, dwóch zestawów PowerLabu, które umożliwiają rejestrację w pełni naukowych parametrów doświadczalnych oraz dwóch zestawów studenckich, w których możliwe jest wykonywanie doświadczeń przez studentów. Mamy w naszych zestawach system do badania prostych odruchów związanych na bezkręgowcach. Tutaj są elektrody właśnie do tego systemu. Można rejestrować przy jego pomocy zarówno proste odruchy nerwowo-mięśniowe, jak i bardziej już skomplikowane odruchy ze strony narządów zmysłów. Jeżeli chodzi o doświadczenia ex vivo, mamy tutaj możliwość badania parametrów neurofizjologicznych. Mamy zestaw do badania parametrów neurofizjologicznych, jak i bardzo rozbudowany zestaw do badania parametrów związanych z pracą mięśni, to zarówno mięśni szkieletowych, jak i mięśni gładkich na preparatach nerwowo-mięśniowych, czy w, w połączeniu z komorą Usinga na izolowanych skrawkach narządów. Drugim systemem, który chciałem zaprezentować, są badania do, już do, wykonywane przez studentów na studentach. Są to one związane z fizjologią mięśni, ale też z fizjologią układu nerwowego, z odruchami. Można mierzyć czas odruchów, można mierzyć czas odruchu po stymulacji nerwowej. Jest to specjalny izolowany układ dopuszczony do stosowania na ludziach. Oraz mamy tutaj przetwornik też do mierzenia siły nacisku, siły mięśni szkieletowych. Następne dwa systemy łączą się niejako w jedną całość dotyczącą badania już też na studentach.
Wysiłku fizycznego, zmian zachodzących w organizmie pod wpływem wysiłku fizycznego. Mamy tutaj możliwość pomiarów spirometrycznych. W tej chwili mamy prosty spirometr, ale możemy go jeszcze rozbudować o system do, do gazometrii. Mamy możliwość badania ruchów klatki piersiowej, czyli torakografii, możliwość badania ciśnienia krwi, pulsu, odgłos, tonów serca i E K G, i możemy to jakby połączyć w jeden system, który umożliwia zbieranie bardzo dużej ilości danych jednocześnie, które później można studenci analizować.
Dzień dobry. Znajdujemy się na sali ćwiczeń Zakładu Biochemii i Dietetyki, gdzie prowadzone są zajęcia z chemii i biochemii dla studentów kierunku weterynaria. Sala ćwiczeń wyposażona jest w sześć stołów laboratoryjnych. Przy każdym stole znajduje się sześć stanowisk pracy. W normalnych warunkach prowadzone są tu zajęcia dla trzydziestu sześciu do czterdziestu studentów. Jednak w obecnej sytuacji epidemicznej i reżimie sanitarnym na sali może znajdować się maksymalnie czternastu studentów. Każde stanowisko pracy wyposażone jest w osobne szkło laboratoryjne, pipety i pipetory. Sala wyposażona jest również w system wentylacji umożliwiający pracę bezpieczną studentów z substancjami drażniącymi. W trakcie trwania ćwiczeń studenci pracujący przy jednym stole laboratoryjnym mają do dyspozycji osobne zestawy odczynników, które umieszczone są na półkach nad stołem. Te odczynniki przygotowywane są w pokoju przygotowawczym, który znajduje się w sali obok sali ćwiczeń i przed każdymi ćwiczeniami roznoszone są i wykładane na półki, tak aby studenci pracujący przy jednym stole mogli mieć do dyspozycji osobne zestawy odczynników na właściwe ćwiczenia. Do dyspozycji studentów jest również wirówka, łaźnie wodne oraz sześć spektrofotometrów, których, na których odbywają się pomiary absorbancji i dzięki temu liczone jest stężenie właściwych substancji mierzonych w czasie ćwiczeń. Przed każdym z ćwiczeń odbywa się prelekcja, podczas której omawiamy teorię oraz praktyczne aspekty wykonania ćwiczeń. Dzięki temu, że sala wyposażona jest w dwa duże ekrany oraz w dwa projektory, studenci bez problemu mogą śledzić prezentację multimedialną prezentowaną przez nauczycieli akademickich.
Zakład Biochemii i Dietetyki prowadzi również zajęcia z dietetyki dla studentów piątego roku weterynarii. Te zajęcia są wykładowo-seminaryjne, więc nie mają ćwiczeń praktycznych i odbywają się w salach seminaryjnych Katedry Nauk Fizjologicznych.